Jesteśmy teraz w domu piekarza, czyli piekarz na dole miał, jak to się mówi, tu piek, a u góry mieszkał.
Mieszkał. I to jest najstarszy budynek na tej ulicy. Cała ta ulica, wszystkie te kamieniczki, to jest najstarsza część miasta. To jest 1650 rok. Akurat ten dom.
Mhm.
Połowa XVII wieku.
O, jakie koszyczki. W koszyczkach wypiekano. Czy później
Nie.
A to było kuchnia.
suszono? Nie, w A wyrastał, a, no,
Wyrastał chleb.
A to było kuchnia.
widać od razu, że nie jestem piekarzem.
Ważne było, żeby koszyk był właśnie wiklinowy. Przepraszam, chyba praca dzwoni.
A powiedz chociaż, do czego to jest? Powiesz?
Jakoś pani tłumaczyła ci tutaj worek i to się daje, myślę, ci daje się chleb.
Chleb?
No taka osianka taka.
Nie, chyba.
Osianka taka.
Czy pszenicę tu się daje, czy co?
Jakoś.
Nie. Jak zużyliśmy już mąkę, to taki worek, który był z tkaniny, wrzucało się do tej maszyny i ona jeszcze wytrzepywała resztki mąki. I tam jest szuflada i z tej szuflady te resztki mąki się wybierało.
Aha, widzisz? To było wykorzystanie wszystkiego do końca.
A tutaj
No bo tak, no, w takim worku jednak jeszcze mąka gdzieś tam się ubiła. I jak tam, dowiedziałaś się, coś jeszcze się od pani dowiedziałaś wcześniej?
się daje chlebek i
I się kroiła, a wiesz, podobną maszynkę mieliśmy.
tak.
Uważaj, bo jest ostre. No. I tutaj widzisz, regulowało się. Patrz, a tu się za pomocą tego odkręcało się i regulowało grubość.
No i jeszcze pani coś tłumaczyła, jeszcze ci tutaj się daje
No, co tu się...
chleb, no i się kręci.
No, to chyba też nie chleb, tak mi się wydaje.
Bułkę.
Bułkę
A na tartą, tak? Żeby była. Czyli te wszystkie bułki, które wyschły,
i tutaj się wyciąga.
to bułka tarta była z tego.
A tu już ciaczka się robi.
Ciasto. I też ręcznie się kręciło.
Też.
Nie, to już elektrycznie.
A elektrycznie, bo już się bałam, że tyle też ręcznie trzeba.
Nie.
<laughs> A tu?
A to jest wyciskarka do bułek, z tym, że ona jest niekompletna. Ona powinna mieć na dole jeszcze takie ruchome noże na podziałce. No i dźwigniami po prostu się manipulowało, te ciasto było rozrywane, ale wcześniej trzeba było tą pokrywę jeszcze zamknąć.
Aha, czyli zamknij pokrywę.
Zamkniesz?
Czyli to wtedy z tego formowało bułki, tak?
Tak, bułki, pączki, to jest takie do porcjowania.
Popatrz, Amelka, tak? O. O, i
I zaraz zobaczmy.
No widzisz, teraz zablokowałaś. Tutaj pełno tych foremek, koszyków różnych.
Tam nie.
O, naś.
O, tu jest ciekawostka. Przed włożeniem chleba do pieca trzeba było chleb omazać albo w wodzie z jajkiem, albo w wodzie, żeby była chrupiąca skórka.
Aha.
I robiono to taką brzydką miotłą. Ona nazywa się strychówka.
No brzydko, brzydko wygląda. Ale skórka chrupiąca też jest smaczna. Widzę, na święta też jest przygotowane.
A skąd pani ma buty?
Te to już ze sklepu.
Albo myślałam, że tutaj pani tutaj
Nie.
jest but.
Są tutaj sitka.
Takie specjalne buty ręcznie robione to zakładam tylko do rekonstrukcji. Na co dzień chodzę bez butów.
A tutaj beczka do przechowywania.
To jest dzieża. Wymarzony prezent dla każdej dziewczyny wychodzącej za mąż to było dostać dzieżę. Ważne było, żeby ta dzieża była pokoleniowa, ponieważ do pani domu, do jej zadań należał wypiek chleba dla rodziny, a jeżeli dzieża była stara, to miała między klepkami drewnianymi zagnieżdżone już bakterie te tworzące nam chleb. I on się po prostu, on szybciej dojrzewał, ten cały zakwas, to całe ciasto. I był smaczniejszy.
No, nawet nie wiedziałam. A tu jak myślisz, Amelka, co to jest? Czy domyślisz się? Ja wam zaraz pokażę.
Wiem, co to jest.
Co to jest? Jak myślisz?
Tutaj się daje, można powiedzieć, bułka
Na bułkę i chlebek, czyli co?
i chlebek.
Piekarz kładł tutaj chlebek, wrzucał to tak do pieca, tam pieca już nie ma,
Tak.
Nie, to już tylko okucie zostało. No, budowa tego budynku by po prostu nie pozwalała na zrobienie takiego pieca.
ale tak kiedyś wyglądało mniej więcej, że stał piec i daleko.
Okucie jest oryginalne z dobromiejskiej piekarni przedwojennej. I to jest ciekawy piec, bo to był piec na węgiel. On miał osobną komorę do palenia, a za pomocą rurek ciepło było dostarczane do komory, w której było pieczone. Natomiast w innych piecach do pieczenia chleba palenisko często jest w tym samym miejscu, gdzie się piecze chleb. A tu jest inaczej.
I wtedy co jest gorzej, bo...
Nie, żadne gorzej. Po prostu innego typu to jest piec. Taki piec na przykład był też montowany na statkach, powiedzmy na Titanicu.
No, bardzo ciekawie wrócić i jakby znaleźć się w miejscu.
A koszyki muszą być wiklinowe dlatego, ponieważ powietrze ma wtedy dostęp do chleba przez te dziurki i wyrasta chleb większy i lepszy.
Widzisz? Masz jakieś, Amelka, pytania?
Jeszcze nie mam.
Jeszcze nie masz, dobrze. Czyli wszystko już prawie wiesz.
Pocierasz mydłem i później trzesz tutaj oto, aż plama wyjdzie sama.
Amelka wpisuje się do księgi gości. A tak jak mówiłam wcześniej, znajdujemy się w pomieszczeniu, gdzie kiedyś piekarz mieszkał. Na pewno podejrzewam, że więcej miał tych pomieszczeń, ale tu jest zachowane tak jakby jedno pomieszczenie, żeby było tak widać, jak kiedyś mieszkało się.
Pokazałem.
Czyli brak zlewu, dzbanek. Tutaj pani pokazywała wcześniej Amelce tarę. Jak to się kiedyś prało, taka pralka.
Ja już napisałam. Myślę, czy to jest woda?
Tak, panie Andrzeju?
Nie, to nie jest woda.
Tak.
Ale fajny pokój mieć. A dzieci nie mają.
To nie ma tego pokoju. Kiedy one dzieci miały inaczej pokój. Podobny.
Tak samo jak ten, tak?
No widzisz, takie szafeczki, takie komody, raczej komody takie. Widzisz, na sztućce. Tutaj na smalec albo jeszcze inne potrawy. Widzisz, garki.
Nie ma nikogo no co dzieje w domu.
O, często wisiały takie.
A mogę pokazać, co ja napisałam.
No zaraz zobaczę. I takie stoły, jak to się kiedyś przy takich stołach większość siadała, bo ławki chyba były tańsze niż krzesełka. Szybciej się robiło. Co napisałaś?
Amelia.
Aha, no widzisz? Jesteś, dobrze.
Się tutaj spało.
Zapadłaś się, tak?
No i tak wygodnie. Zobacz, jak tu wygodnie.
O, wygodnie.
Jak pani
Amelka, to co, zostajesz tu już na noc?
No nie, a ja nie znowu nie będzie.
A wiesz, że tu piekarz może przyjść.
No, i zajmie miejsce, a ty na dywanik wtedy wylądujesz.
Kiedyś był taki zawód szmaciarz, no i pan krzyczał gdzieś tam dzwoneczkiem, dzwonił pod budynkami, żeby ludzie mu stare ubrania dawali. I on wyplatał takie chodniczki.
O, to ładnie z takich starych ubrań.
Tak, co pani powiedziała tutaj. A jak to słowa?
Bardzo ładne.
A tu jest kredens i on jest ciekawy o tyle, że ma tutaj dziurę.
Ja idę zobaczyć, co ty napisała. Tu,
Żadna mysza tego nie wygryzła.
Kamperem przed siebie.
To jest zrobione specjalnie. Pani domu jak upiekła ciasto albo chleb, to tutaj ten chleb ciepły jeszcze albo ciasto wsadzała. I tu jest metalowa taka wkładka z perforacją z tyłu. Chodziło o to, żeby on nie skraplało się tam powietrze, żeby on nie zapocił się ten chleb czy ciasto, żeby był przewiew, a jednocześnie, żeby w bezpiecznym miejscu sobie tak siedział.
No ale przez tą dziurę jednak ta mysz przeszła.
Mysz może tak, ale pies nie wyciągnie, albo kot.
No tak.
O, a to jest maselniczka z funkcją lodówki.
To tu jest...
Masło tu się trzymało.
Tutaj wrzucamy masło, a między wkładkę szklaną a ceramikę wlewamy wodę z solą. Sól utrzymuje niską temperaturę i nam masełko się chłodziło przy okazji, żeby nie zjełczało.
Ja podobno teraz kupiłam coś takiego, ale wlewała się wodę, że masło jest w tej wodzie cały czas. Czyli jest miękkie i właśnie zalane wodą nie jełczeje. Oczywiście jakbym tam trzymała miesiąc czasu czy ileś, to też by to zrobiła,
Kilka dni póki się nie zrobiło, na pewno wytrzymują.
ale tu jest ciekawiej, bo masło jest przynajmniej nie w wodzie. Chociaż jak wyleje się tą wodę za każdym razem, to nie czuć, no bo masło wody nie wciąga.
Nie wciągnie, pewnie, że tak. A każda kobieta w domu musiała umieć szyć. Obrazy były drogie. Nie każdy mógł sobie pozwolić, ale za to sprytna pani domu mogła sobie uszyć obraz.
Tak, takie.
A tu jest mydło.
Oj, to ja chyba bym się nie nadawała, ja nie cierpię igły. To już bym była kiepską panią domu.
To jest stołeczek do zdejmowania i pastowania obuwia i oficerki z prawidłami.
Jak ci się podoba pokój?
No podoba się mi.
Wszystkim się podoba.
Ty to masz fajnie, bo no ja jeszcze też nie jestem na szczęście taka wysoka, ale panowie, którzy nieraz widzę ich na filmach, to są tacy wysocy, to cały czas trzeba się skłaniać było.
Ale ja mogę dać siana. Patrz.
No.
Jak wysoko. A ja nie jestem wysoka. Patrz.
Mama tu napisała.
Chodź, zrobię ci zdjęcie przy kredensie. Czekamy na pana. Zadzwoniłam, umówiliśmy się. Czyli nie jest tak źle. Można w tygodniu przyjechać. Pan za chwilę dojedzie i zobaczymy z Amelką muzeum, tak?
Tak, zobaczycie.
Oraz zobaczymy też basztę. Dobrze, że teraz pada, kiedy mamy cały dzień praktycznie zajęty przez muzea. Później sobie pojedziemy gdzieś na obiadek i tak nam deszczowy dzień minie. Porządków dzisiaj nie będę robiła, bo jednak fajnie jest mieć otwarte okno, jak się sprząta, ale jakoś ten dzień nam do wieczora minie. Znajdziemy za chwilę kolejne miejsce do zwiedzania. Może się uda, że cały dzień coś tam będziemy oglądać.